Dzisiejsze zebranie hasłem Dobry lot. Na początku przedstawię porządek dzisiejszego zebrania. Pierwszy punkt, porządek zebrania. Drugi punkt, powitanie gości. Trzeci punkt, uroczysty obiad. Czwarty, zabranie głosu przez gości. Piąty, wręczenie dyplomów i pucharów. Szósty punkt, zakończenie części oficjalnej. Jako że w tym roku pożegnaliśmy dwóch hodowców, prosiłbym o powstanie i uczczenie minutą ciszy pamięci prezesa oddziału Sieraków Henryka Budy oraz kolegi naszej sekcji Leszka Chodryka. Dziękuję. Witam na naszym zebraniu burmistrza pana Roberta Dornę, przewodniczącego Rady Miasta i Gminy pana Sławomira Śniegowskiego, radnego powiatowego Witolda Warosia oraz prezesa firmy Rafex pana Rafała Kwaśnego.
Lewandowskiego to nie strzelać, nie?
Miała być też pani Irena Wojciechowska, która jest prezesem Stowarzyszenia Puszcza Notecka, ale na chwilę obecną jeszcze nie dotarła. Miejmy nadzieję, że zdąży dojechać. Teraz bym prosił o, ze względów technicznych, że mamy trochę czas ograniczony dzisiaj naszymi sponsorami, zaczniemy od obiadu, a następnym etapem będzie wręczenie pucharów i dyplomów.